Duży może więcej, mówią mieszkańcy Budziwoja i chcą przyłączenia ich miejscowości do Rzeszowa. Na dzisiejszym spotkaniu z władzami stolicy regionu mieli okazję przekonać się, co na tym zyskają, a co stracą. Podobne spotkanie pod koniec miesiąca będzie też w Bziance. Tam przyłączenie do Rzeszowa nie wszystkich cieszy.
Granica Rzeszowa to według wielu mieszkańców Budziwoja granica rozwoju. We wsi nie ma ani chodników, ani nawet utwardzonych poboczy, a część ulic przypomina raczej polne drogi.
Mam dzieciaki, które chodzą do szkoły, nie ma sali gimnastycznej, nie ma chodnika, jest tylko 200 metrów chodników, gdzie dzieciaki idą poboczem, praktycznie rowem.
To są problemy życia codziennego, takie jak drogi, pobocza, oświetlenie, szkoła, brak sali gimnastycznej. Te najpilniejsze potrzeby, nie mówiąc już o tych dalekosiężnych.
Lekarstwem na te problemy ma być przyłączenie Budziwoja do Rzeszowa. Wtedy według wielu mieszkańców łatwiej będzie na przykład zdobyć unijne pieniądze na inwestycje.
I jako gmina nie stworzymy żadnego wielkiego programu, na którym moglibyśmy uzyskać te środki unijne. A środki unijne to wymagają własnego wkładu. I ludzie są tego świadomi. Wkładu nie mamy żadnego.
Mam nadzieję, że moje dzieci, żeby później nie miały pretensji, jak jest teraz szansa do przyłączenia się do Rzeszowa, żeby te dzieci kiedyś skorzystały z tego, a nie żebyśmy zostali w tyłu.
Władze gminy twierdzą, że inwestują w Budziwój tyle, ile mogą, ale nie są w stanie nadążyć za rozwojem wsi. Jednak według nich, przyłączając się do Rzeszowa, wieś może stracić coś znacznie cenniejszego od unijnego dofinansowania.
Jeżeli zostaną przyłączeni do Rzeszowa, to pozostaną tylko historyczne nazwy, tak jak pozostała Staroniwa czy Staromieście i właściwie trzeba będzie na zawsze zapomnieć o tym, że było się kiedyś samodzielną jednostką.
Samodzielności w imię rozwoju chce się również wyrzec Bzianka w gminie Świlcza. Tu również kością niezgody stały się inwestycje. Władze gminy rozpoczęły budowę szkoły. Zapowiedziały jednak, że przerwą pracę, jeśli mieszkańcy zdecydują się na przyłączenie wsi do Rzeszowa.
Z punktu widzenia gminy, z punktu widzenia takiego gospodarczego, jeżeli ta część, czy ta miejscowość ma przyjść do Rzeszowa, no to niechby już miasto wykańczało tą szkołę, inwestowało w tą szkołę. No taka myślę, że jest logika tej sytuacji.
Mieszkańcy tą logikę wójta nazywają próbą ich zastraszenia.
Budowa szkoły jest w planie inwestycyjnym gminy Świlcza. Od wielu lat gmina nie zainwestowała większych pieniędzy w naszą miejscowość. A poza tym budynek szkoły, nowej szkoły jest potrzebny. W związku z tym nie widzę potrzeby, aby stał się on kartą przetargową.
Jeżeli ta szkoła nie byłaby skończona albo nie byłoby możliwości skończenia tej szkoły, to myślę, że miasto sfinansowałoby to bez problemu.
Zanim Bzianka i Budziwój zostaną włączone do Rzeszowa, mieszkańców i władze miasta czeka długa droga, począwszy od samorządowych uchwał, poprzez konsultacje społeczne, aż na zatwierdzeniu decyzji przez rząd kończąc.
Rzeszów, który pilnie potrzebuje terenów pod budownictwo i inwestycje, w ostatnich latach poszerzył swoje granice już dwukrotnie. Dzięki temu prawie 7 tysięcy nowych osób mówi: jestem rzeszowianinem lub rzeszowianką, a miasto jest większe o 23 km kwadratowe.
W 2006 roku przyłączono do Rzeszowa dwa sołectwa gminy Krasne, Słocinę i Załęże. W tym roku część Przybyszówki. Kolejne poszerzenia granic miasta zaplanowano na 1 stycznia 2008 roku. Wówczas do miasta włączona zostanie pozostała część Przybyszówki, a także Zwięczyca. Dzięki temu Rzeszów będzie większy o kolejne 14 km2. Przybędzie też około 4000 nowych mieszkańców. Na tym nie koniec. W planach jest przyłączenie kolejnych miejscowości. Chodzi o Białą, Budziwój, Bziankę, Rudną Wielką i Miłocin. W każdej powstały już komitety na rzecz przyłączenia do stolicy regionu. Są jednak także przeciwnicy. Jeśli dojdzie do porozumienia, kolejne poszerzenie granic Rzeszowa mogłoby odbyć się w 2009 roku.